Cześć, witam Was w kolejnym odcinku nowej serii Informacje hodowlane. W tej serii będziemy pokazywać, co się zmieniło w mojej hodowli. No i co, może zacznijmy. Tutaj jest samczyk 95 punktów, kalifornijski czarny. No u niego się nic nie zmieniło, poza tym krył mi samiczkę. W dalszej części filmu zobaczycie którą. No i co mogę więcej o nim powiedzieć? Posiada bardzo ładną barwę, budowę i sierść. No i na razie jest płochliwy jeszcze, ale pracujemy nad tym. Dobra, przechodzimy do następnego królika. A zanim przejdziemy do następnego królika, zobaczcie, w każdej klatce zamontowałem poidło. Tu jest w środku, tutaj też, tu jest na zewnątrz, w tamtej klatce też, ale to zobaczycie potem. Tutaj też mamy samczyka kalifornijskiego, tym razem 95,5 punktu. Posiada bardzo ładną budowę, słabo sprężystą sierść i bardzo dobrą głowę. Kolor oczywiście też dobry. Tutaj zamontowałem mu karmidło, ma dużą głowę. I po prostu z tych, co ja stosowałem, to tak średnio mógł sobie jeść. Tutaj mamy samca wiedeńskiego szarego, który został oceniony na 94,5 punktu. No i posiada bardzo dobrą budowę, dobrą okrywę włosową, wyrobiła się mu barwa, mięsiste ucho, dobrze umiejscowione. No i bardzo ładny w ogóle jest. Tutaj mamy samca barana żelazistego, który został oceniony na 95,5 punktu. Ma bardzo ładną budowę, słabo sprężystą sierść, ale ma wylinkę i to jest wskazane dobrą głowę, bardzo dobrą budowę fajną. No i tu też ma karmidło. Jak widać, duża głowa, dużą głowę ma. Co jest u niego ten, to ma bardzo duży apetyt. Zjada praktycznie wszystko, tylko mało sianka je, ale coraz więcej go je, także przejdźmy do następnego królika. Tutaj mamy samicę kalifornijską. Jest ona młoda, w wieku około 7 miesięcy. Za niedługo powinienem ją dopuszczać do samczyka. Posiada dobrą budowę i dobrą sierść. Kolorek oczywiście też piękny. Dobra, przechodzimy do następnej sztuki. Tutaj jest samiec kalifornijski, który posiada dobrą budowę, bardzo dobry kolor, słabszą okrywę włosową, ale jeszcze się może coś tam wynormuje.
Powinien za niedługo kryć mi jakieś samiczki. Ogólnie bardzo ładny samczyk. Zakupiony w bardzo dobrej cenie. No i nic więcej o nim nie mogę powiedzieć, bo jeszcze nie krył samiczki. Także przejdźmy może do następnych królików. Tutaj znajdują się sierotki, które zostały bez mamy. Są one po samcu 95 punktów. Samica nie miała oceny, ale myślę, że młode jeszcze się wyrobią i zostaną. Może któryś będzie w stadzie podstawowym. Tutaj mają karmidełko. No i o nich to na razie tyle. Jest tutaj jedna samiczka i dwa samce. Tutaj mamy nową klatkę, którą wykonałem sam. A w tej klatce znajduje się samiczka kalifornijska po samcu 95 punktów i po samiczce 94 punkty z Knurowa. Samiczka posiada bardzo dobrą barwę, budowę. Z okrywą jeszcze nie wiem, jak tam będzie, jeszcze się unormuje. Oczywiście też ma poidełko, karmidełko. No i o niej to na razie tyle, jest w wieku. Dobra, jestem w pomieszczeniu. Tutaj mamy samiczkę 94 punkty z Knurowa. Jest ona kotna, przeskoczyła do samca 95,5 punktu, który był tutaj, ale już jest na podwórku. No tu ma karmidło, paśniczek, no i poidełko. Ok, tutaj mamy młodą samiczkę od Pawła Adamusa, która posiada dobrą budowę, sprężystą okrywę i bardzo dobrą barwę. No i to na razie tyle co do niej. Tutaj mamy również samiczkę od Pawła Adamusa. Jest ona kotna, tam już robi sobie gniazdo. Na dzisiaj ma termin, coś czuję, że w nocy się okoci. Jest ona bez oceny, posiada bardzo ładną głowę, barwę i sprężystą sierść. Tutaj kolejna samiczka, też od Pawła. 95 punktów. Ona była zakacona tym samczykiem 95 punktów. No i myślę, że będą po tej parze bardzo dobre młode. No i to chyba na tyle z mojej hodowli. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Także zostawiajcie łapki. Jak dobijemy 20 łapek w górę, wbija kolejny odcinek z hodowli. Także myślę, że się podoba. To na razie.